Witamy Was bardzo serdecznie. Zosia i ja, Gosia.
Hej!
<laughs> Dzisiaj porozmawiamy, słuchajcie, o tematyce, którą ostatnio bardzo chciałyście posłuchać, czyli staniki trzymające się bez ramiączek lub do zadań specjalnych, ale na duży biust. Dlatego, że tutaj się, słuchajcie, zaczynają rozmiary hmm, od D wzwyż, a kończąc na K. Więc dosyć spora rozmiarówka. K jak kocham cię, jak Karolina, jak <laughs> co tam wolicie. Ale tutaj, jak widzicie, w nas- u naszej Zosi, to jest balkoneta, która się trzyma perfekcyjnie bez ramiączek. Zaraz Wam to pokażę. Bądź uprzejma, Zosieńko, odwrócić się na sekundeczkę, żebyśmy pokazali. Sam paseczek z tyłu jest szerszy, jak widzicie, wykończony silikonem od strony wewnętrznej i jak odepniemy ramiączka, zaraz Wam pokażemy, staniczek będzie się trzymał perfekcyjnie bez, bądź uprzejma się odwrócić. Zwróćcie uwagę, dlaczego tak się dzieje. Dlatego, że w przypadku balkonety ona przepięknie zakańcza pierś, jeżeli chodzi o budowę przodu, jest krótsza po bokach, wyższa w środku, tak jak stara bardotka, nie wiem czy pamiętacie ten krój, ale on był niższy i dawał taki efekt wypadających piersi. Więc do chodzenia takiego rzeczywiście bez, no to średnio się nadawał aż tak często, chyba że tam gorset tak mocno trzymał, nie? A w przypadku balkonety ona świetnie się trzyma, bo zakańcza jest wyższa, jak widzicie, i super trzyma, i z boczku to widać idealnie, jak tu pięknie trzyma i odpowiednio zabudowuje. Wiadomo, że nie skaczemy, nie fruwamy, <laughs> ale, ale chodzimy, funkcjonujemy w normalny sposób. Dlaczego beż? Bo do wszystkiego.
Dokładnie.
Jeżeli macie taką sytuację, że sukienka jest w wersji, z, gdzie potrzebujecie silikonowy tył, to dokładnie jest taka sama odsłona jak to, co prezentuje Zosia, ale w wersji z odpinanym, słuchajcie, tyłem. Że możecie sobie raz zamontować taką właśnie wersję silikonowego tyłu, albo jak nie potrzebujecie, dopiąć wersję materiałową. Natomiast to jest oczywiście tak zwany stanik do zadań specjalnych, bo dla tych, które nie ufają stanikowym bez <laughs> ramiączek, zawsze możecie dla zabezpieczenia ubrać sobie ramiączko, czy na szyję, czy wersję podstawowe, więc do Was należy wybór, kochane. A beżu pod niczym nie widać. Ostatnio miałam nawet dziewczynę, która miała czarną, koronkową sukienkę i nie wybrała czarnego w tej wersji, tylko beżowy, bo on się pokrył ciałem i nie było go w ogóle widać, a czarny się świecił. Także to tak jako ciekawostka. Więc piszcie, co Was interesuje w tym aspekcie, więc łapki w górę, piszcie w komentarzach, czekamy na Was <laughs> z Zosią. Do zobaczenia.